Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj będziemy kontynuować cykl dotyczący konfliktów. I chciałabym Was zaprosić na omówienie sobie sposobów reagowania na konflikty, tudzież reagowania w sytuacji konfliktowej. I zapraszam w takim razie do prześledzenia takich, myślę sobie, kilku podstawowych postaw, które mogą pojawiać się u nas właśnie w sytuacji trudnej, w sytuacji konfliktowej. Pierwszym takim sposobem jest taka jakby walka, rywalizacja, kiedy dwie osoby lub grupy osób, w zależności od tego, na jakich płaszczyznach ten konflikt się odbywa i ilu osób dotyczy, te osoby konkurują ze sobą. Jest to takie przeciąganie liny pomiędzy właśnie tymi dwiema stronami, mówiąc najbardziej ogólnie. Jest to takie ustawienie się przeciw sobie. To rodzi e, takie napięcie emocjonalne, brak zaufania, podejrzliwość i na pewno nie wpływa na taki komfort bycia ze sobą. Wiąże się to też z brakiem efektywności poprzez takie cały czas bycie w gotowości, poprzez takie spięcie. Kiedy nie mogę się zrelaksować w czyjejś obecności, jest też takie uczucie dyskomfortu i to często właśnie w sytuacji tej rywalizacji towarzyszy. Kolejnym sposobem na jakby reagowanie na ten konflikt jest współpraca. I tutaj ważne są więzi między grupami lub osobami, które w tym konflikcie są. Chodzi tutaj o osiąganie wspólnych celów. Bardziej zależy nam na tożsamości z grupą, na identyfikacji z tą osobą, która stoi, no, że tak powiem, po przeciwnej stronie w tych naszych, w tej naszej wymianie zdań, ale też staramy się rozwiązywać ten konflikt w atmosferze zaufania. Zwiększa to też naszą motywację, bo jeżeli nie jesteśmy cały czas tacy spięci i gotowi do ataku lub przyjęcia ataku, to możemy sobie swobodnie obejrzeć na przykład inną perspektywę i poszukać innego rozwiązania. Jest to też dbałość o siebie nawzajem. Innym sposobem jest unikanie. I jest to brak chęci posiadania części wspólnych z jakąś grupą. Czyli zupełnie się nie identyfikuję, w sumie to nie zależy mi na tym, żeby mieć podobne em, priorytety, w sumie to nie chcę osiągać tych celów. E, moje potrzeby są zupełnie inne niż potrzeby grupy, tudzież innej strony po prostu i nie chcę absolutnie em, się angażować. Jest to taka niechęć do wspólnych działań, no bo jeżeli nie widzę atrakcyjności w tych działaniach dla siebie, no to naturalną siłą rzeczy się w nie nie angażuję. Ale to też sprawia, że moja własna, osobista efektywność jest po prostu niższa i jest to taka, nie chcę powiedzieć, że ucieczka, ale jest to po prostu skierowanie się od innych. Kolejnym sposobem jest dostosowanie. Jest to takie dopasowanie się do grupy, czyli tak jak tam mieliśmy odwrócenie się od grupy, tak tutaj jest zwrócenie się ku grupie, ale nie dlatego, żeby współpracować i starać się brać potrzeby wszystkich pod uwagę i spróbować wypracować być może złoty środek, to jest takie zaniedbywanie siebie. To pojawia się wtedy, kiedy z jakiegoś względu czujemy, że ta grupa jest w jakiś sposób ważniejsza od nas, ma ważniejsze cele albo fajniejsze priorytety, jest dla nas bardziej atrakcyjna niż my sami dla siebie, ale to też może w konsekwencji rodzić frustrację. Mamy też wtedy taką tendencję do pomniejszania własnych osiągnięć, bo grupę stawiamy ponad siebie. I to by było na ten moment w sumie tyle. Króciutko. Będziemy mówić o jeszcze w sumie jednym temacie związanym właśnie z konfliktami. Mam nadzieję, że też wtedy ze mną będziecie, bo chciałabym, żebyśmy ten cykl prześledzili sobie do końca. A jeśli nie widzieliście początku, czyli samej definicji i rodzajów konfliktu, no to oczywiście serdecznie zapraszam i do zobaczenia.